Kochani, kochani, ja pod polską szkołą i nie wiem, czy w ogóle będzie mnie słychać, bo aż mi trzęsie samochodem, a w polskim sklepie wydałam chyba tylko trzydzieści dolarów, um, nawet nie. Nie mieli już bułek, znowu się spóźniłam, no ale kupiłam kabanoski i inne rzeczy i tak teraz przeczekuję, przeczekuję, bo pada deszcz niemiłosiernie. Ja czekam za Pawełkiem, no i do Was nagrywam następnego vloga. Dzisiaj Wam powiem bardzo ważną rzecz, bo wiecie o tym, znaczy dla mnie ważną i myślę, że dla wielu. Ja jestem osobą, która raczej jest ze szczupłych i chyba Wam o tym kiedyś mówiłam, że u mnie to jest raczej w rodzinie, że my jesteśmy po prostu, znaczy w rodzinie, od mojej mamy. No, bo na przykład siostra mamy jest bardziej korpulentna, także tak powiem. Także one były zawsze dwie przeciwne. Jedna bardzo szczupła, a druga przeciwnie. E, więc e, powiem Wam, że e, u nas jest w ogóle ostrzeżenie tornadowe, to jeszcze chciałam tak powiedzieć. Zobaczcie, jakie chmury nadchodzą. Oh my goodness. Dlaczego, od razu nie przedłużając na wstępie, dlaczego stało się tak, bo wiecie, że stosuję post, że chciałam zejść do tego pięćdziesiąt osiem pięćdziesiąt dziewięć kilo, to jest takie bodajże sto trzydzieści sześć sto trzydzieści siedem funtów. Weszłam na wagę, słuchajcie, i miałam sto czterdzieści siedem funtów. Myślałam, że się poryczę. I w ogóle widzę, widzę, że buzia mi się zaokrągliła, brzuch mi już się tak wylał, że kompletnie. Także powiem Wam, co się przyczyniło do tego, że przytyłam w ostatnim tygodniu bodajże sześć czy siedem funtów. Zamiast chudnąć, bo nadal robiłam, albo powiedzmy tak, starałam się robić głodówkę przerywaną. Zapraszam na vloga. Moi mili, patrzcie. Po deszczu zawsze przychodzi słońce. Ale piękne słoneczko wyszło. Jadę po Pawełka do polskiej szkoły. No i prawdopodobnie wjedziemy do McDonalda, żeby się pobawił jeszcze, bo nie ma już torna-, ostrzeżenia tornado, wypogadza się i to bardzo. Więc pomimo, że jest dziewiętnasta, tu kamera troszkę ciemniej pokazuje, a jest dosyć jasno. Więc do dwudziestej oni tu mają ten play place, to niech się pobawi trochę.
Sobie rączki. Yes. Wytrzyj sobie rączki, ok?
Guards room. This little space is where all the guards
<laughs> Hej. U nas, jak widzicie, piątek busy, pranie, sprzątanie, znaczy trochę ogarnęłam kuchnię. E, a teraz z Pawełkiem, moi drodzy, robimy e, sernik truskawkowy z paczki e, amerykańskiej. Chciałam zobaczyć, jak to wyjdzie. Powiem Wam, że wyszedł dobrze, ale blachę miałam za szeroką i dlatego wyszedł bardzo niski. Amerykańskie serniki na zimno nie są jakieś nie wiadomo jakie wysokie, no ale mógłby być troszeczkę lepszy. W smaku super. Wow, super. Tu, moi drodzy, dalsza część sprzątania. Dla tych, którzy sprzątania nie lubią, od razu dodaję, że będę mówić o cukinii. Mieliście pytanie, bo wspominam wiele razy, że używam cukinii i co z tej cukinii robię.
Bez używania wieprzowiny. Więc z cukinii można zrobić spaghetti. Mam taką maszynę do spaghetti, bądź też cieniutko pokroić, wrzucić na gorącą wodę, troszeczkę dosłownie podgotować lub zupełnie wrzucić od razu na patelnię z masełkiem. Tak więc można to zrobić w ten sposób. Następnie również możemy użyć albo mielonego, albo właśnie bez, może mielone z, kur-, z kurczaka, bądź e, z indyka, chyba że ktoś nie jada. E, ja często ugotowaną cukinię, cukinię e, przemielam w mikserze, bądź też po prostu na papkę. No i możemy dodać do kotletów mielonych. Dzieci nie wiedzą, że to jest w środku. Oczywiście delikatnie, żeby nie przeszło aż tak mocno tą cukinią. I taki również kolejny sposób. Następna opcja to po prostu w plasterki podsmażamy w jajku, w tartej bułce. To jest mniej, wiecie, taka zdrowa opcja. Ja często też robię po prostu w masełku, bez bułki, tak mój James chce. U nas cukinie są dosyć małe, praktycznie wyglądają jak ogórki, troszeczkę szersze jak ogórki. Oni tutaj nie przerastają tej cukinii, więc nie trzeba wyciągać środka i w takich plastrach tego robić, tylko praktycznie można od razu kroić. Także mam nadzieję, że parę z tych sposobów wypróbujecie. Piątek wieczorem z koleżanką i jej mężem pojechaliśmy na tą wizytację do zmarłej świętej pamięci Beaty i później weszliśmy sobie, poszliśmy do Saint Charles, do nowego tak zwanego pubu. Dużo osób właśnie w takim naszym wieku, nie tylko młodych, więc spróbowaliśmy whisky. Nie było za super, myślałam, że koktajl whisky będzie o wiele bardziej smaczny. Zobaczcie, tu jakie Monster Store.
Wiesz co, ja mam jego trzy. Chodź, wejdziemy do środka, może nam znajdą jakieś miejsce.
Tak. Okay, very last one. Okay, that's okay, you can eat. Okay. Jesteśmy w whisky baru, barze. Whisky barze. Nie wypadało nic innego, żeby nie wziąć jak whisky. Ale jest gorzka, mi nie bardzo podchodzi. Yeah, yeah. Pollyanna or what was it? In that one. Okay.
This one long time
Gia Mia, a long time ago. That's a pizza. Yeah.
Pollyanna last year, right?
Yeah.
Ale have a
And they're getting ready for the summer. That it's like on top, you know. O, tutaj grzejniki w suficie umieścili. Super. Gia Mia. Tutaj już na sezon przygotowane.
Moi drodzy, piątek wieczorem, a Dawid od szóstej czterdzieści rana w ogóle nie był w domu. Przyjechał po dziewiątej, po dwudziestej pierwszej z biegów, dostał dwa medale, grupowy brązowy i jeden złoty, także super osiągnięcie.
They're gonna drop this stuff on my car.
They all wear hoodies, now recognize them. I thought you were in a white... Uh, oh my goodness, you got a medal? You got two?
Yes,
Oh, holy crap.
Oh my gosh, yes.
Congrats, David. Oh my goodness. Niedziela, kochani, ja do Was mówię stąd. Um, jak widzieliście, byliśmy, znaczy byłam z koleżanką w Whiskey Bend, żeśmy zaszły tam po, yy, po tym całym wake, czyli po wizytacji. Bardzo dużo było osób na tej wizytacji u Beaty, świętej pamięci. <clears throat> Nawet siostra Nigeryjka, którą znamy z klasztoru tutaj, siostra Apolonia. Ach, ksiądz bardzo ładną przedmowę zrobił, bo myśmy przyszły na tą wizytację. Ta wizytacja jest, była od szesnastej do dwudziestej. Myśmy z koleżanką zajechały tam o dziewiętnastej, więc właśnie była taka jakby przedmowa pożegnalna. Wygląda na to, zawsze tak kładą zdjęcie, ja tam nic nie nagrywałam, nic nie robiłam. Um, kładą tak zdjęcie z szacunku dla zmarłej. No, ale zdjęcie jej na takich sztalugach było i powiem Wam szczerze, że ogólnie a, bardzo ładnie wygląda na to, że była puszeczka, czyli była skremowana. Kuba z Pawełkiem, Dawid w pracy w McDonaldzie. Ja Wam chciałam dokończyć e, na ten temat, słuchajcie, tego przytycia, bo o to się rozchodziło, żeby mi znowu nikt nie mówił, że nie mówiłam o tym, bo ktoś ogląda początek albo środek vloga, a nie zawsze jest tak, że da się, się, że da się odpowiedzieć na pewne rzeczy, w związku z czym no <clears throat> ogarniam na końcu, tak? Było dużo rzeczy, nagrywałam do Was przez weekend. Im więcej jest rzeczy, im więcej jest klipów, tym praktycznie gorzej jest to złożyć, bo dużo się dzieje. A jeżeli jest jeden temat, jest się, siada się i gada, że tak powiem, siada, rozmawia i jakiś temat, to wtedy jest zupełnie inna bajka. Więc słuchajcie, <clears throat> ja, jak wiecie, że było często, ja nie mogłam ostatnio zasnąć w ogóle. Um, No i miałam problemy ze spaniem. Ten mój sen był raz trzy godziny, raz pięć godzin. No i lekarz przepisał mi tabletki na spanie, ale powiedział mi, że na nich mogę przytyć. Ja mówię, a jak tam będę, jak tam mogę przytyć, jak... O, coraz więcej dzieci dochodzi. Jak tak mogę przytyć, jak, jak stosuję post? Słuchajcie, jak mi się zachciało jeść, nie od razu, tak po trzech, czterech dniach. Jestem na tych tabletkach dwa tygodnie i powiem wam, że walczę. W sensie doktor powiedział, że on chce zmienić.
For long?
Proszę?
Can you stay here for long?
Nie mogę, bo dlatego z Paweł, z Kubusiem zostajesz. Rodzice idą gdzie indziej. I powiem wam szczerze, że właśnie e, <clears throat> e, że właśnie e, niby niewinnie, niby trochę wieczorem, raz, drugi, e, prze-, przesunęłam ten swój post. Z rana nie mogłam wytrzymać do trzynastej, żeby nie jeść. Słuchajcie, po prostu wz-, wzrost apetytu taki, że aż coś. Więc pamiętajcie, że jeżeli jesteście na jakichś tabletkach na spanie, bądź na jakieś inne tam schorzenia, czy na, e, wysokie ciśnienie, zawsze dopytajcie się, czy po prostu, um, no, czy te, e, powod-, e, czy te tabletki nie powodują jakichś skutków ubocznych. O, ja już widzę, że mam zamazaną chyba kamerę. Muszę przetrzeć. Przetrzę wam buźki troszkę. Zostawię to specjalnie, żeby było śmiesznie. W każdym razie ym, powiem wam, że doktor chciał mi już zmienić, a ja zaczęłam sobie kruszyć tą tabletkę. Ona jest strasznie malutka i ma siedem przecinek pół miligrama. E, I ona y, naprawdę powoduje mnie, y, jak brałam całą tabletkę, to w ciągu godziny, półtorej jesteście już w łóżku i zasypiacie nawet nie wiecie kiedy. I właśnie chodzi o to, że przesypiacie całą noc. Tak więc szybciutko kończąc, bo już jesteśmy na tym naszej, na tej naszej grupie. I'll just go outside for a second. Na tej naszej grupie chciałam wyjść i wam powiedzieć, że uważajcie, pytajcie się zawsze e, lekarza, czy coś wam, e, czy skutkiem ubocznym jest na przykład e, wzrost wagi. Bo powiem wam, że u mnie sześć funtów to wyszło około sześć funtów, czyli prawie trzy kilo w tydzień, to jest naprawdę bardzo dużo, nie robiąc w sumie e, Znaczy, no nie mogę powiedzieć, bo wiecie, apetyt, apetyt mi się zwiększył i musiałam, to nie jest tylko tam, wiecie, jak to się mówi, to nie jest tylko woda w organizmie. Musiałam dużo więcej jeść, bo wiem nawet, że jak robiłam sobie owoce, no to na przykład yy, zamiast miseczki to zjadłam dwie miseczki owoców i co bardzo niebezpieczne, nie czułam po prostu uczucia napełnienia, yy, sytości. Musiałam po prostu przestać, no i tak zaczęłam robić, że po prostu jak zdałam sobie sprawę, że no naprawdę dużo bardziej przytyłam na tym i zamiast tracić wagę, bo o to mi chodziło, żeby, żeby zrzucić wagę w sensie, w sensie tego, tego postu, a ja przytyłam sześć i pół jakoś funtów, trzy kilo. To jest naprawdę <laughs> dużo w tydzień. E, więc nie ma tego uczucia sytości dosyta. Możecie jeść, jeść, jeść. I w ogóle miałam takie zachcianki, um, typu jak miałam w ciąży zachcianki, e, że o, na przykład chce mi się, ale proszę się nie martwić, nie jestem w ciąży, wszystko sprawdzone. <laughs> Więc um, e, naprawdę miałam takie zachcianki, że jak już mi się chciało jeść, to zaraz i słodkie, i zaraz y, na obiad. Zamiast tylko ziemniaki, na przykład kotlecik, jakąś surówkę, to ja ziemniaki, kotlecik, surówkę, owoce do tego. Za chwilę chipsy mi się chciało, znaczy za chwilkę, dosłownie jedno po drugim. W pewnych momentach to aż się trzęsłam z tego głodu, słuchajcie. Więc lekarz powiedział mi, że zmieni mi tabletki, zapisał mi receptę i powiedział, że na tych nie powinnam tyć, a w ogóle tak dopiero jestem około dwa tygodnie na tych na spanie i że i powiem Wam, że mam dobry sen, budzę się trochę napuchnięta, jakby nawet przespana, ale dobry mam ogólnie sen i e, w związku z tym, że mam dobry ten sen, że dobrze jest z tych tabletek, nie wiem, nie wiem, czy dobrze jest zejść, czy nie. W każdym razie powiedziałam doktorowi, że na tych nowych, jeżeli nie będę tyła, to po prostu e, mam zacząć niby od pół tabletki. Jak mnie pół będzie morzyło, zasnę i nie będę miała problemu, nie będę się budziła w środku nocy, no to myślę, że po prostu e, za parę tygodni spróbuję odstawić i zobaczyć, czy się nie budzę. Więc taka informacja, że niektóre tabletki mogą Wam niestety zaszkodzić, aniżeli pomóc. I to by było wszystko w naszym vlogu. Ja jadę, idę do mojej grupy i do zobaczenia następnym razem. Bye!
Father, and the Son, and the Holy Spirit. You will. Come on. Come on.
No, chodź. Yeah.
Come on, bless me.
Hold on, hold on.
Father and the Son and the Holy Spirit. You can bless her. No, you can't bless her.
Why?
<laughs>
I bless you, Paweł, in the name of the Father, and the Son, and the Holy Spirit.
Um.